Hej, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Na samym początku przypominam o zostawianiu łapek w górę, subskrybowaniu kanału oraz koniecznie kliknijcie w dzwoneczek, żebyście nie przegapili żadnego z nowych odcinków na kanale. Na samym początku mała informacja. Co do Woli Zabierzowskiej, to tak jak wspominałem, jeżeli Wola Zabierzowska nie będzie się cieszyła zbyt dużym powodzeniem i no niestety rzeczywiście stało się tak, jak mówiłem, czyli na poprzednim live'ie nikt na Woli Zabierzowskiej tam do mnie nie wbijał i stwierdziłem, że seria zostanie na razie powiedzmy nie zamknięta, ale zostanie zawieszona. Dlaczego mówię to na odcinku Seasons? Z tego względu mówię to na odcinku Seasons, ponieważ Seasons jest taką chyba najbardziej popularną serią na moim kanale. No nie licząc tam oczywiście poradników, czy też specjalnych odcinków z modami. No i dlatego ta informacja właśnie pojawia się tutaj na odcinku. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, ale ze względu na to, że chcę troszeczkę pograć też w inne gry, coś tam troszeczkę pokombinować z innymi gierkami, nie tylko te symulatory ciągle, to znaczy może symulatory ok. Może właśnie tam często pytaliście też o Eurotracka, więc kto wie, może jakiś Eurotruck wleci na kanał. Nie mówię o regularnych odcinkach, ale jakieś tam powiedzmy jeden na tydzień, jakaś mała trasa na kanał być może wleci. Teraz kolejna bardzo ważna informacja. Miałem tutaj jeszcze do niedawna od cholery słomy i słomę szlag trafił. Nie wiem dlaczego, mnie o to nie pytajcie. Słoma tutaj nie miała nawet roku i ona, z tego co tam wyczytałem, no to po prostu jeżeli coś leży bez zadaszenia i jest narażone na deszcz, no to wtedy powinno właśnie tam, no faktycznie ta objętość mi się zmniejszała i jeszcze dzień wcześniej właśnie tutaj w farmingu padał deszcz. Nie zwróciłem uwagi, kiedy mi ta słoma zniknęła. Niestety na poprzednim live'ie, na poprzednim odcinku i live'ie słoma była, więc najprawdopodobniej stało się to albo w poprzednim dniu w Seasons, albo po prostu gdzieś tam w nocy ta słoma zniknęła. Nawet nie miała roku, że tak powiem. No i jestem trochę w dupę, bo nie mam ani siana, ani słomy. <clears throat> Kolejna bardzo ważna e, informacja. Od wywożenia obornika minął dosłownie jeden dzień tutaj na gospodarstwie i spójrzcie, ile tego obornika zostało. W ogóle ja chcę wam pokazać też, tutaj było osiemdziesiąt pięć tysięcy litrów chyba, z tego co pamiętam, powiedzmy sobie tak w przybliżeniu, zostaje nam czternaście tysięcy, siedemdziesiąt tysięcy litrów wywiozłem, to jest po prostu tylko ten obszar, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. No więc dużo tego akurat nie było i ja spodziewałem się troszeczkę większej wydajności po tym oborniku. No niestety zawiodłem się i to dosyć bardzo.
Także co do obornika, no to też jestem troszeczkę zawiedziony. Mam nadzieję, że akurat to, co pisaliście, że krowy są mega wydajne i całkiem sporo pieniędzy z tego mleka jest, to się akurat sprawdzi. <clears throat> No i co chciałem sprawdzić jeszcze, tak, obornik czternaście tysięcy, weźmy sobie, że jest czternaście tysięcy litrów tego obornika. I ja przewinę sobie czas dosłownie na następny dzień, ponieważ następny dzień będę miał najwyższą cenę wełny, czyli tam dwa tysiące czterysta za jedną paletę. Tych palet trochę będę miał, także przejdziemy sobie od razu do sprzedaży wełny za chwileczkę. Ale jeszcze zanim sprzedaż wełny, no to tak, tutaj jest ogólnie wykonywana misja na nawożenie. Całkiem chyba sporo pieniążków tutaj za tę misję można dostać, no dziewięć i pół tysiąca, czyli tak w pi razy drzwi dostanę jakieś sześć tysięcy za tą misję, więc całkiem spoko, tym bardziej, że nic tutaj więcej nie muszę robić. Nie mam żadnej przyczepy, na której mógłbym przewozić palety z tą wełną, więc no tutaj sobie biorę tą przyczepę, wypożyczę najprostszą, chyba że gdzieś jest, czekajcie. Hmm. <laughs> Nie wiem, jak na to wszystko zareagowałyby na przykład właśnie te przyczepy tutaj, o na przykład na tej. Na tej teoretycznie można by było próbować palety przewozić, ale ja nie wiem, czy pasy tam się zapną i, i za bardzo chyba nie chciałbym tego sprawdzać. Może gdzieś, no tutaj w zwierzętach nie ma na pewno nic takiego. Ja gdzieś miałem taką przyczepę właśnie do przewożenia takich palet i tak dalej, ale za cholerę nie jestem w stanie sobie chyba przypomnieć, albo nie mam tej modyfikacji na tej, na tej serii po prostu. E, tak więc Strautmann i e, to jest ta najbiedniejsza wersja, że tak powiem. Nie będę kupował tej przyczepy, bo sprzedaż wełny i przewożenie jakichś tam palet nie jest jakieś e, super częste, więc wolę ją sobie wypożyczyć po prostu za czterysta euro. E, no i dodatkowo, tak jak wspominałem, nie mam słomy, nie mam siana. E, i to jest troszeczkę lipa. Myślę, że po trzy kostki wszystkiego, cztery chyba. E, słomy na razie i trzy kosteczki, cztery kosteczki siana. To mi powinno przynajmniej na razie e, wystarczyć. Więc ja to sobie załaduję na przyczepę, zawiozę na gospodarstwo. No i widzimy się dosłownie za chwileczkę. E, dobrze, jeżeli zwróciliście uwagę na zegar e, tutaj w grze, to zeszło mi z tym jakieś cztery do pięciu minut może. E, I powiem szczerze, że jak na mnie i na moje zdolności tutaj układania e, ręcznie, że tak powiem, tych kostek, e, no to poszło mi to całkiem sprawnie. E, także lecę sobie z tym na farmę. Dodatkowo jeszcze powiem tak. E, co do Woli Zabierzowskiej. Być może pojawi się jeszcze jeden live'ik, ale to jest takie, wiecie, pod znakiem zapytania. E, I może ten live'ik będzie po prostu dosyć krótki, powiedzmy w okolicach godzinki.
E, I taka informacja się jeszcze pojawi dodatkowo odnośnie tej Woli Zabierzowskiej. Mm, jeszcze być, tak myślę nad tym, czy nie napiszę właśnie takiego postu na, na YouTubie, bo te posty są też tam dosyć popularne i myślę, że większości z was, jeżeli ktoś tam ma ten dzwoneczek kliknięty ze wszystkimi powiadomieniami, do czego oczywiście bardzo zachęcam, no to niestety, ale mojej, w mojej opinii Wola Zabierzowska okazała się całkiem sporym niewypałem. No i tam też być może pojawi się taka właśnie informacja. Jeżeli będzie chwila, no to po prostu zrobię tak, taką godzinkę takiego live'ika z tej Woli na takie zakończenie, że tak powiem. No tam jakoś dużo godzin nie ma, myślę, że jakieś osiem dziewięć godzin maksymalnie tam mam przerobione. No i tak jak mówię, no niestety seria okazała się troszeczkę taka no średnia, jeżeli chodzi może nie tyle o popularność, bo tutaj aż tak bardzo mi na tym nie zależało, żeby, nie wiem, na te live'y przychodziło, nie wiem, dwieście osób czy ileś, no bez przesady, tak, ja mam mały kanał, ale e, mi głównie chodziło o to, żeby na tej serii, e, to miała być seria z widzami, tak, i okazuje się, że na początku jak nie było takiej serii, e, no to chętnych e, zbyt wiele, e, chętnych było dużo, żeby ze mną grać. Jak seria się pojawiła, to tych chętnych już nie ma, bo jak tam mieliśmy kilka takich odcinków na live'ie właśnie, to, to no, no nie odcinki, tylko live'y, no to właśnie chcieli się ze mną sobie pograć i tam nawet było kiedyś chyba taka sytuacja była, ze dwa razy nawet, że było, był serwer chyba na cztery osoby, no i okazywało się, że po prostu już jest za mało, nie? Więcej was było niż czterech na, na tym gospodarstwie, czyli ja i tam jeszcze trzy osoby, no to tam powiedzmy Krzychu i jeszcze ktoś tam był, o no tutaj już tym rozładunkiem to sobie daruję to takie właśnie dopieszczanie tego, bo i tak jedna kosteczka leci tutaj do owiec, proszę, proszę, owce dostają. Ja, ja się zastanawiam, czy to w sumie jest wina tego, że yy, ta słoma, mi się wydaje, że to jest tym spowodowane, że po prostu gra odczytuje tę słomę, która tam na przykład jest wystawiona na ten okres zimowy i ten śnieg był i, i, i deszcz. I chyba gra odczytuje tą słomę jako tak jakby napoczętą, w sensie, że te kostki są otwarte i one po jakimś tam czasie znikają same. No mi się wydaje, że to jest główną przyczyną, dlaczego no nie mam słomy i nie mam siana, chociaż siano no to jest trochę inna historia. Jak ktoś ogląda, no to wie. Eee, z sianem wyszło tak, że po prostu mam go, miałem go za mało, a słomy miałem tutaj, no żeby was nie okłamać, no dwie przyczepy. Eee, Dwie rzeczy mógłbym zrobić. Albo mogę zrobić tak, jak mam na... Czemu, e, czemu to się tak dzieje?
Czemu to się tak bardzo nieładnie chce zdjąć? O, dobra. Aha, temu się tak ładnie chce zdjąć. No i widzicie? I to dlatego właśnie powinniście <laughs> mieć przyczepy dwuosiowe. E, dobra, zabieram jeszcze te kostki tutaj, zdejmę. I to sobie jakoś ładnie gdzieś tam poukładam, no bo wiadomo, nie zostawię takiego bałaganu na gospodarstwie, mimo że e, chcę troszeczkę tutaj jeszcze to przyspieszyć. I, i tą wełnę jeszcze będę chciał sprzedać, tak? Ale jeszcze muszę chyba, z tego co pamiętam, e, słomę dać e, u krów, bo u koni dałem, u koni jeszcze dałem, u koni zdążyłem dać słomę, e, bo miałem jeszcze jedną belę e, słomy właśnie w, w, w rozsiewaczu do słomy, że tak powiem. Ten rozsiewacz, e, że rozdrabniacz, o, nie rozsiewacz, tylko rozdrabniacz do słomy. Mm, będę chciał na pewno też wymienić, bo jakoś e, mi się wydaje, że coś większego będzie lepsze. I większy nie dlatego, że nie wiem, więcej słomy tam wejdzie, tylko dlatego, e, że wygodniejszy będzie też dla mnie. Taki podpinany podciągnik, tam jest chyba dwa albo trzy takie rozdrabniacze do wyboru, więc któryś tam sobie wybierzemy. Mam nadzieję, że nie będą jakoś bardzo drogie. Raczej aż tak dużych inwestycji w tym kierunku, jeśli chodzi o słomę, nie będę chciał e, robić. No i dobra, tym sposobem mam e, tutaj w miarę ogarnięte. Jeszcze tylko lecę sobie, zawiozę e, właśnie tą jedną kosteczkę słomy tam do tego rozdrabniacza. E, dam tą słomę krową po prostu i zaczniemy sobie ładować już palety tutaj z wełną, bo nie wiem, ile razy tutaj będę musiał obrócić. Jest środek wiosny i z tego co pamiętam, to chyba owce dają wełnę po prostu przez cały okres wiosenny, także no jeszcze trochę tej wełny tutaj wleci. Swoją drogą nie wiem, ile może wełna stać na paletach, czy ona się tam po jakimś czasie też nie psuje, dlatego wolałbym to też już po prostu mieć trochę z głowy i nie martwić się tym, że mi coś tam znowu zniknie. No i okej. Jak widzicie, wełna, pięć palet załadowane już tutaj mam. I w tym czasie zrobiła mi się jedna paleta w przeciągu jednego dnia, więc nie jest najgorzej. Myślę, że tam kilka tysięcy z tego wleci. Jednak gra znowu mnie, że tak powiem, e, załatwiła, tak jak e, brzydko mówiąc, wydymała, że tak powiem, o. I e, tak jak pokazywało mi wczoraj dosłownie, że dzisiejszy dzień będzie najwyższe zapotrzebowanie na wełnę, tak dzisiaj tego nie ma. Wyskoczyło mi zapotrzebowanie wysokie na mleko. E, nie zgadniecie, gdzie chcą mleko. Tak, zgaduję, mleko chcą w elewator zbożowy wschodni. Czyli no, nie wiem. Ja już nieraz mówiłem, że największa głupota ze strony Giant Software jaką zrobili w dziewiętnastce, no to brak mleczarni. Bo jak możemy wozić mleko do, nie wiem, młyn zbożowy, port południowo-wschodni, port północno-wschodni, przędzalnia, punkt na stacji kolejowej. Ale nie wiem, brakuje jeszcze, żebyśmy, nie wiem, do biogazowni mleko wozili, może na tartak? Dlaczego nie? Skoro możemy wozić do młyna zbożowego, to dlaczego nie możemy wozić mleka na tartak? I jeszcze wywalać to, to mleko do silosu? No to sorry. Także ja mówię, największa głupota, powinni postawić jakąś mleczarnię, albo nie wiem, fabryka jogurtu, coś takiego. Mleczarnia i fabryka jogurtu, wtedy mielibyśmy na przykład konkurencyjne ceny. Na pewno nikt tego z Giant Software nie będzie oglądał tego odcinka, ale to jest, to jest <laughs> bardzo fajny pomysł, przynajmniej w mojej opinii. Jeżeli wam też się podoba, to oczywiście piszcie w komentarzach. Czyli na przykład takie właśnie rozwiązanie jak, nie wiem, fabryka jogurtu, gdzie moglibyśmy wozić mleko na przykład i mleczarnia, gdzie też moglibyśmy wozić mleko, żeby były te ceny konkurencyjne, bo wiadomo, jeden punkt, w którym możemy tylko wozić, no to wtedy bylibyśmy zależni już tylko i wyłącznie od jednej ceny i, i te ceny by się nie zmieniały. Ja niestety mleka nie posiadam, jak widzicie. No niestety moje krówki jeszcze tutaj chwilę czasu potrzebują. Tak, dzień następny i mieliśmy sprawdzić, ile mamy tego obornika. Czekajcie, czekajcie, pastwisko dla krów jest. Było czternaście tysięcy trzysta, coś takiego tam było. Mamy dwadzieścia tysięcy, czyli około sześć tysięcy litrów na dobę. No to dupy to nie urywa, biorąc pod uwagę jeszcze to, że, że, że po prostu tego obornika idzie od cholery. Zanim jeszcze tutaj sobie właściwie ogarnę to, to zrobię taki myk i puszczę sobie pracownika, żeby mi rozsiewał nawóz na tym moim obszarze tutaj. Nie wiem, czy to słychać w ogóle, ale nagrywam ten odcinek trzydziestego grudnia, a wy go oglądacie trzydziestego pierwszego grudnia. Znaczy wypuściłem go trzydziestego pierwszego grudnia, a oglądacie może trzydziestego pierwszego, a może oglądacie już w nowym roku, różnie to bywa, także nie wiem, czy słychać, ale za oknem już tam petardy strzelają, także nie przejmujcie się, to nie tłumnik w Fendzie, który już ma czterdzieści pięć godzin przepracowany na moim gospodarstwie. Fendt jest jeszcze sprawny, tłumnik nie jest jeszcze dziurawy, z tego co mi się wydaje, tak? No nie, no nie jest dziurawy, normalnie. Jak zacznie pierdzieć, to Fendta sprzedamy, nie? Także na razie Fendt jeszcze tutaj nam się troszeczkę będzie wysługiwał. dwa tysiące dwieście w przędzalni, a tutaj mi pokazuje, że ma być cena wełna, wełna No powiedzmy, że to, to no dobra, dwa tysiące dwieście. I gdzie ta przędzalnia jest w ogóle, bo ja tam za bardzo na tej mapie się jeszcze nie orientuję, bo w przędzalni nie byłem. E, I do przędzalni najkrótsza droga to będzie na rądko tam. Tak jest, zgadza się, na rądko muszę lecieć. E, czyli no droga do przędzalni i oczywiście o czymś tam sobie e, trzeba pogadać. Także no tutaj e, w poprzednim odcinku z Przemasowa, może nawiążę trochę do Przemasowa, e, dostaliście, że tak powiem, taki mały zbiór informacji. E, może niech to będzie takie właśnie plany na przyszły rok, jeżeli chodzi o Przemasowo tam, a teraz tutaj przydałoby się może jakieś plany e, na Seasons. E, część moich planów oczywiście na Seasons znacie, bo e, przynajmniej niektórzy znają, e, mianowicie ci, którzy są regularnie na kanale i oglądają odcinki, to wiedzą, co tutaj się e, będzie e, działo. Em, Została mi jeszcze soja do sprzedaży, może tak. Mm, Za tą soję miałem wymienić maszyny. Później tam troszeczkę się zmienia, to po prostu w zależności właściwie, no tak jak widzicie teraz, e, nie mam, e, okazuje się, że tego siana na przykład dla krów potrzebuję całkiem sporo, więc nie mam kolejnego obszaru na łąkę, bo tam postawiłem na tej łące budynki, myślałem, że tego siana akurat będzie w miarę wystarczało. E, dwie rzeczy mi są potrzebne na pewno, nowy obszar na łąkę e, i wiata na słomę i siano, to jest bezdyskusyjnie, tak? E, także nad czymś takim będę musiał po prostu sobie pomyśleć. No bo bez tego coś mi się wydaje, że ani rusz dalej i jeżeli ta słoma ma mi i siano znikać, jak wiecie, trochę przymrozi, trochę śniegu popada, no to ja jednak wolałbym się z tym aż tak szybko wszystkim nie rozstawać, także no tutaj na pewno wiata i mm, wiata się musi pojawić, no tutaj jakiś tam obszar na łąkę, no powiedzmy, że będzie obszar na łąkę, no taki sobie planuję, ale dodatkowo myślę, że tam na tym obszarze będę musiał sobie troszeczkę jeszcze chyba O, to chyba tutaj jest przędzalnia. Coś mi się tak wydaje, że tutaj muszę się kierować. No bo mówię, na przędzalni to ja jeszcze nie byłem. Ja w ogóle nie wiem, czy ja na Ravenporcie sprzedawałem wełnę, yy, więc ciężko mi tutaj coś powiedzieć. No i niby tutaj gdzieś jest ten skup. A, i tutaj jest, tak? Zgadza się, dobrze. Okej, jesteśmy na miejscu. Ja nie wiem, czy to samo sobie tutaj pyk, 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 pyk. I samo chyba, samo się chyba tutaj nie rozładuje jednak, tak? Dobrze ja tutaj przyjechałem? No tutaj mamy wełnę. I to jest przędzalnia, no zgadza się, dobrze przyjechałem. Ale teoretycznie to powinno samo się tutaj wyładować, a praktycznie to będę to musiał zrzucić, na to wychodzi. Ja nie wiem, czy coś źle nie robię.
No bo zaraz, zaraz. No bo to jest wełna. Zgadza się. To jest bawełna. I to w przędzalni, to w przędzalni. Nic co bez różnicy. No to dobra, no to zrzucamy te palety. Okej. No tutaj się niby wysypuje. Słysz, nie wiem, czy, nie wiem, czy to słychać w ogóle. E, ale tak jakby się <laughs> wysypywało. Zobaczymy, ile za tą wełnę w ogóle wpadnie, no bo tutaj ciężko, ciężko jest to w ogóle zobaczyć. E, ale, ale na szczęście chyba tutaj gdzieś powinno być. Tutaj jest sprzedana wełna. dziesięć tysięcy za wełnę sprzedaną. E, po takim czasie e, z owcami, ile się męczę, no to szału nie robi. Jeszcze tam mam parę tych palet do sprzedaży, więc ja sobie skoczę, sprzedam te palety, zrobimy sobie małe podsumowanie, ile tych pieniążków tam e, wpadło. E, no i, i tak jak mówię, no najbliższe odcinki właściwie będą się skupiały chyba nad jakimiś tam zarobkami. Jeśli pojawi się live z Seasons, to najprawdopodobniej będzie to live, w którym będę wykonywał e, głównie misje, bo do żniw jeszcze tutaj trochę zostało. Mam e, późną wiosnę dosłownie w tym momencie, więc no e, pieniędzy jak zwykle e, brakuje. Tutaj na rondo. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Pieniędzy mi jak zwykle brakuje na wszystko, dosłownie na tym Seasons. E, ten kredyt chciałem sprzedać, no i teraz skoro wełna, za wełnę dostałem dziesięć tysięcy, e, zastanawiam się, czy, czy z tą wełną czasami nie lepiej byłoby po prostu poczekać na wysokie zapotrzebowanie. Jak mi się gdzieś tam trafi wysokie zapotrzebowanie, e, no to wtedy będę sprawdzał to i jak będzie się to opłacało, to następnym razem po prostu tą wełnę będziemy chomikować gdzieś tam na boku. Ewentualnie jak sobie postawię wiatę na słomę i na siano, to może jak starczy miejsca i jak starczy pieniędzy, to sobie postawię taką wiatę na trzy takie właśnie e, jakby osobne bloki. Coś w tym stylu. Tam sobie będę trzymał słomę, e, siano i w ostatnim bloku będę sobie starał, e, będę się starał tam odkładać właśnie wełnę. A jeszcze jest taki pomysł, żeby może tutaj wrzucić tą wiatę, mm, którą mam na Przemasowie, bo to jest bardzo fajne rozwiązanie. E, tylko musiałbym tutaj pomyśleć chyba nad miejscem, gdzie to mógłbym tutaj wrzucić. E, nie będę wam tutaj pokazywał, jak ładuję te palety, bo to jest... E, z moim wykonaniu ładowanie palet to jest po prostu takie, wiecie, kaleczenie i ja osobiście, jeśli chodzi o farminga, e, to unikam każdego e, Każde prace właśnie te, takiego rodzaju, w sensie, nie wiem, e, ładowanie drzewa tam ciągnikiem czy tymi chwytakami. E, może komuś się to wyda głupie i śmieszne, ktoś powie, że nie umiem grać, e, ale tak, unikam tego ze względu na to, że jest to mega czasochłonne. E, w mojej opinii to jest to... Powiem tak, mam jakieś tam małe doświadczenie, gdzieś tam na koparce na przykład udało mi się e, robić, gdzieś tam na wózku widłowym też jeździłem, takie rzeczy. E, I jeżeli chodzi o wózek widłowy w rzeczywistości, to jeżeli dajecie radę w farmingu, powiem szczerze, coś ładować, to nie przejmujcie się, w rzeczywistości dacie radę też wózkiem widłowym, bo jest to łatwiej. Farming to jest. Jak idziecie na przykład na egzamin, to powiedzcie, że ładujecie, nie wiem, układacie sami bele w stodole i na, na przyczepach i powinniście mieć już zaliczone. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo naprawdę to jest o wiele wyższy poziom, jeśli o to chodzi. Okej, no stwierdziłem, że skoro cena jest tutaj w miarę ok na chwilę obecną, jeżeli e, patrząc po e, tych statystykach na Seasons, e, to mm, wziąłem sobie też tą małą paletę, która tam jest. No i tutaj za te półtorej palety, tak to nazwijmy, było jakoś szału nie ma, ale o, spadniesz? No spadaj. Jakbym nie chciał, żeby spadła, to by spadła. E, dobra, mm, szybkie podsumowanie. Jak to tutaj wygląda z tymi moimi e, wydatkami? Stały dochód, no to kunie. Za kunie cztery tysiące osiemset. E, odsetki od pożyczki jeszcze dzisiaj nie było odsetek od pożyczki. Tutaj mamy pensję pracowników, no to jest około tysiąca e, dziennie, ale to też jest chyba wliczone w to ta pensja za tego e, pomocnika od jazdy konnej. Koszty paliwa, no tutaj tam koszty paliwa to akurat nie jest jakoś, jakiś szał. No i sprzedana wełna. dwadzieścia tysięcy euro za ponad rok owiec. Ponad rok? Dwa lata owiec chyba to jest. Półtorej, bo ja wtedy zrobiłem błąd i kupiłem owce na wiosnę. Tak, dobra, okej, no to półtorej roku dwadzieścia tysięcy. Ile kosztowało w ogóle pastwisko dla owiec? Czekajcie. Duży kurnik, czekajcie, czekajcie. Pastwisko dla owiec sześćdziesiąt pięć tysięcy, czyli samo pastwisko około powiedzmy tam trzech lat będzie mi się zwracało. I do tego jeszcze owce. No owce tam nie pamiętam po ile, ile kosztują. Za chwilkę to sobie sprawdzimy, chociaż czekajcie. Czy tutaj będzie cena?
Gdzieś tu powinna być cena, czy nie ma ceny? Chyba to jest niepłodna, niepłodna. Tych owiec teraz mam sześćdziesiąt, teoretycznie, teoretycznie mógłbym sprzedać, ale mi się wydaje, że jak sprzedam część tych owiec teraz, to tej wełny będę miał po pierwsze e, trochę mniej na przyszły rok. Tutaj mamy niepłodna. A ile ona u mnie jest? zero przecinek dwa. Nowonarodzone, nowonarodzone, no nowonarodzone i tutaj mamy dorosłe. Dwa lata. Mm, dopiero jest dorosła ta owca. No także na razie e, owce muszą niestety też zostać i tutaj nic za bardzo zmieniać nie mogę u nich. E, standardowo, słuchajcie moi drodzy, e, życzę wam wszystkiego najlepszego w nowym roku nadchodzącym, czyli dwa tysiące dwudziestym. Mm, żebyście wam spełniło to, co, to, co sobie życzycie oczywiście. E, no czego tutaj więcej? No żeby ten dwa tysiące dwudziesty rok był o wiele lepszy niż ten dwa tysiące dziewiętnasty, bo wiadomo, zawsze może być lepiej. E, przynajmniej optymista tak powie, a pesymista powie, że <laughs> mogło być gorzej. E, i, i tyle, nie? No ale nie, oczywiście życzę wam wszystkiego najlepszego. E, wy pamiętajcie, bo dla mnie e, najlepsze co może być, to oczywiście każda e, łapeczka w górę, e, subskrypcja nowa. E, starzy subskrybenci oczywiście też się liczę to bardzo, bo uwielbiam właściwie e, z wami dyskutować na różne tematy na, e, na live'ach i, i w komentarzach też jesteście ostatnio bardzo aktywni, co mnie cieszy, także pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja kanału, kliknijcie dzwoneczek, oczywiście zaznaczcie, żeby wszystkie powiadomienia do was docierały, chociaż z YouTube'em różnie bywa, ale warto to zaznaczyć. Życzę wam jeszcze raz wszystkiego najlepszego, trzymajcie się, hej!